Szanowni Państwo, wszyscy wiemy, że tylko zgoda buduje przyszłość, a niezgoda rujnuje to, co osiągnęliśmy lub co możemy osiągnąć. Dlatego w naszym komitecie wyborczym znaleźli się kandydaci, którym dobro mieszkańców naszego miasta leży na sercu, którzy wiedzą, co należy zrobić, co należy zmienić, by żyło się łatwiej i lepiej. Wszyscy czujemy potrzebę wspólnoty. Łączy nas cel, jakim jest służba dla innych. Kandydaci na radnych to ludzie różnych zawodów i różnych zainteresowań. Są wśród nas inżynierowie, naukowcy, nauczyciel, technicy, są pracownicy medyczni i jest policjant, a także właściciele gospodarstw rolnych. Wszyscy, niezależnie od swoich poglądów, chcą mieć wpływ na przyszły kształt Łomianek i okolic. Wszystkim nam zależy na tym, by nie tylko być w Unii Europejskiej, ale czuć się prawdziwym Europejczykiem, który może swobodnie korzystać ze wszystkich praw i przywilejów.